No co, mordo? Chcesz się iść kąpać? No to czekaj ładnie. Ale ładnie czekaj, czekaj, bo ja teraz muszę ci to ściągnąć. No. Czekaj, ja wiem, no. Czekaj! No co ty to robisz? Halo! No co ty to robisz? Halo! Jezus Maria, nie wolno! Aha, nie wolno to jest znak, sygnał. <laughs> Niech się cieszy, mordeczka. No wiesz co? Nieładnie tak. No nieładnie, nieładnie. Ach, a już. No i co ty to zaś zrobisz? Ach. No pływaj. No ale po co tu lecisz, głąbie? Ciu. Pływaj se. Do wody, Birma. I w tym, no w tym cornym tym, głąbie jeden. No ty. Do wody. Szoruj. Hop.
No ale nie kładź mi się w tym, no. Dawaj do wody. Już. <laughs> Moje dzieciątko. <laughs> To jest kurwa. Za każdym razem, nie? Ona się nie nauczy nigdy. No dychnij się trochę, co? Jezus Maria. Te, ale co ty to? Halo? Halo? To ja idę, cześć. Na razie, papa. No. To jest wariatka, nie? Dawaj do wody. Szoruj. <laughs> Co do ucha ci się nalała? No. Benz. Zadowolona? Birma? Zadowolona? No to do wody. O Boże, co ja tu robię? Ciepło ta woda jest, Birma. No. Patrz, no nie pozwoli mi sprawdzić. Kurde, ciepło. No ale zostaw ten badyl. Jeszcze taki mały.
No ja ci dom. Już ty kurde. <laughs> Jest taki wariat, nie? No i straciłaś patyk. <laughs> Ja idę do cienia, bo mi gorko face. Nie lubię. O! Leci! Nie lubię słońca. Za bardzo. O Jezus, leż tak, czekaj. No zadowolona psinka jest, no zadowolona. No patrz, zostaw to. Zostaw, powiedziałem. Ty niedobry psie. Zostań, zostań. Czekaj no. No i spoko. Będzie z tego miniatura jakoś chyba. <laughs> Wpadniesz do tego... Co ty robisz? Ożeż ty. Paskudo. Dawaj ty dupsko. Już mi dawaj te dupsko. Już ci mówię, daj te dupsko. <laughs> Pa znikła, nie ma jej. Ja leci. <laughs> Łodziesz ty. Miau. Co? Czekaj, da z tej strony może. Co to? Birma, chodź. Łożysz ty.
Kurde. Mały patyk. Chodź, Birma, zostaw go, bo nie widać go nawet. Birmuś! Głąbie jeden. Pomogło. Ty mądra jesteś, psina. No ale nie <laughs> żryj go. Co za głąb, nie pa. Birma! Wypluj! Dziękuję. Trzeba krzyczeć czasami, no nie wiem czemu. Normalnie nie słyszę czasami. Biegaj. O kurde, wpadłem w dziurę. <laughs> Stój. Ach. Jesus. Pa, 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 kombinuję. Zobacz. Kombinator. Te! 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 Co to kurwa się kręci jak bąk przy tym? Jezus, kurde, daj to. No i patrz, będzie żreć tą trawę. <laughs> No skupiał. Dawaj do wody. Hop. Ja. No już na pewno ta kaczka znajdzie. Birma! Kopna ci w żyć. Dawaj tu. Dawaj. No już. Chodź tu. Birma. No. W końcu rozposłuchałeś. Zostaw ta kaczka. Hej! No patrz za głąb. Wracaj! <laughs> Jaki kurwa debil z psa. Birma! To ja idę. Cześć, nara, pa. Cześć! Kurde, nawrotka. Ziomalko. No chodź tu! No zaraz będę musiał po ciebie wskakiwać, kurde. Te. Zaczynasz mnie irytować. Coś mi napaskudziła na kamera, że nic nie widać. Koniec tego. Idziemy. Na razie.